No witam, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy już naprawdę na bardzo, bardzo dobrej drodze, żeby ukończyć Didiera Drogby Optimus Prime. Tego oczywiście nie zobaczymy w dzisiejszym odcinku. Przed nami jeszcze paczka 25 piłkarzy ocenionych na 83 overalla minimum, ale mam nieodparte wrażenie, że w ten weekend możemy cieszyć się z nowego napastnika. Cześć, witajcie, z tej strony oczywiście n3jxiom i oglądacie kolejny odcinek na moim kanale z FIFA 21 Ultimate Team. Na samym starcie przypominam, hashtag akcja reanimacja, zostawiamy kciuka w górę i komentarz dla zasięgu, chociaż te zasięgi bardzo fajnie zostały przywrócone do żywych, że tak to określę, więc dziękuję bardzo serdecznie każdemu, kto zostawiał kciuki, bardzo serdecznie każdemu, kto zostawiał komentarz. Kłaniam się nisko, aż po same kule, niżej nie mogę, bo podłogę zahaczę, ale dziękuję pięknie. Skupmy się teraz na tym, co jest ważne. Ważne jest to, że jest czwartek. Czwartek oczywiście oznacza nagrody za Division Rivals, czy też za FUT Champions, ale ja FUT Champions nie pamiętam, kiedy ostatni raz zagrałem, a w Division Rivals rozegrałem bodajże jakieś 3 spotkania, więc nie spodziewałbym się jakichś wybitnie szałowych nagród za ten tryb. Zacznijmy sobie od odebrania jednak kolejnych dwóch swapów, czyli srebrnych Brazylijczyków, bo wykonałem sobie właśnie to wyzwanie Brazylijczyków i srebrnych kart, wykonując to oczywiście jednym składem srebrnych Brazylijczyków. Polecam wam również, jeżeli wykonujecie icon swapy, przygotować sobie skład srebrnych Brazylijczyków albo srebrnych Argentyńczyków i Brazylijczyków albo Argentyńczyków, w zależności od tego, co wcześniej wybraliście, z Ligi Mistrzów. Dzięki temu wykonujecie dwa wyzwania, a dostajecie na dobrą sprawę 4 swapy. Jeżeli chodzi o dalszy plan, muszę wykonać jeszcze jednego swapa. No i tutaj skupię się zdecydowanie na Division Rivals, gdzie mam strzelić gola niekupionym piłkarzem w 15 różnych meczach Rivals. No akurat to jest o tyle proste, że praktycznie cały skład mój jest niekupiony, więc raczej powinno być z tym całkiem w porządku. Pojawiły się też player picki za ligę weekendową plus 10, 16 i 22 zwycięstwa dają oczywiście kolejnego pika. I moi drodzy, zastanawiam się bardzo nad tą ligą weekendową, czy nie wziąć w niej udziału z tego względu, że to by nam dało kolejne karty oczywiście do ewentualnej przepałki na Didiera. Tak samo zastanawiałem się na ostatnim livestreamie nad którymś z fundamentów do wykonania, bo wtedy dostałbym kartę 86, 84 i 85 za darmo, ale na razie się z tym wstrzymajmy. Teraz przejdźmy bezpośrednio do sklepu, chociaż jeszcze zobaczmy w transferach, jak wygląda sytuacja. Został oczywiście sprzedany przeze mnie Reece James, zostali sprzedani ci Argentyńczycy z Ligi Mistrzów, a także srebrni Brazylijczycy. Pozostałych wystawię sobie raz jeszcze, ale wszystko na spokojnie się sprzeda. Co więcej, na tych Argentyńczykach ja nawet sporo zarobiłem. Za Division Rivals, tak jak mówiłem, no nie ma nic interesującego, ale żeby formalności mieć za sobą, otwórzmy też te trzy paczki. Może jakoś się zaskoczymy pozytywnie i zobaczymy jakieś ekrany. Może nie, może tak. Póki co wszystko zgodnie z planem. Van Aken i Edouard Mendy.
To wiecie co, sobie tego Edouarda Mendiego podmienimy i cudownie. Teraz czas na złotą paczkę premium, gdzie mamy 12 kart i 3 rzadkie, czy tam 3 złote, nie wiem do końca, ale o! Kopa Główną, czy Liga Mistrzów? Nie, Liga Mistrzów, Brazylijczyk z Ligi Mistrzów, czy to będzie jakiś... Ej, to on może być trochę wart, tylko pewnie będziesz niesprzedawalny niestety. Tak, no przecież wziąłem paczki niewymienne, więc na pewno jesteś... A nie! Lol, to ja już nie ogarniam totalnie, ale ten Renan Lodi może być trochę wart właśnie ze względu na te wyzwania. I tak też się dzieje, około tam 2000 monet z tego co widziałem, to wystawmy go za 2,5 i zobaczymy, panie Renan Lodi, czy się sprzedasz za taką kwotę. To całkiem przyjemny traf. Pozostałe karty weźmy sobie do klubu, tak samo zmianę pozycji, Franka Lamparda wystawmy sobie na sprzedaż i czas otworzyć ostatnią paczkę, czyli dużą złotą paczkę premium. 24 złote karty, wiadomo ile tam rzadkich, ile tam złotych. Oj, to jest walkout! Szwajcaria, bramkarz, to jest Sommer oceniony na 86, super! Wow! Wow, ja w szoku jestem, totalnie. Kurczę, no, totalnie jestem zadziwiony tym, co się tutaj dzieje. Sommer trafiony za takie trzy gówniane paczki. Naprawdę mega sprawa, tym bardziej, że on jest sprzedawalny i myślę, że akurat warto go sprzedać, bo to jest zawsze jakiś budżet na kupno kart. Z drugiej strony takiego Sommera mógłbym też wykorzystać sobie w jakimś SBC. Ale my, sprzedając tego Sommera, możemy sobie kupić innego zawodnika. A mowa tutaj oczywiście o drużynie tygodnia i pewnym ratunku dla mnie, ze względu na brak odblokowania oczywiście karty Pulisicia 87. Tutaj mam jego informa ocenionego na 84. Karta, która na pewno będzie gorsza od Edena Hazarda, ale Pulisic ładnie, pięknie się wpisuje, elegancko oczywiście w motyw bycia zawodnikiem Chelsea. Tylko na obecną chwilę ta karta jest niezwykle droga. Wiadomo, najciekawszy w ogóle z tej drużyny tygodnia jest bez dwóch zdań Alan Saint-Maximin. Z ciekawości, ile on jest wart? 300 tysięcy, no nie ma co się dziwić. Paul Pogba natomiast na lewej pomocy, ale ta lewa pomoc akurat daje fajne możliwości w ewentualnym przestawieniu tego jakoś w trakcie meczu. No ale Christian Pulisic, z tego co widziałem, to jest wart około... Co? Ktoś tu chyba przerzuca monety, bo... Tak, to jest zdecydowanie. Dobra, mamy tutaj do czynienia z jakimś przerzucaniem monet, ale Christian Pulisic jest wart ogółem około 50 tysięcy monet, jak widzicie, i nie wiem, czy jest sens kupować go teraz. Jest to oczywiście spowodowane tym, że informy są potrzebne do tych wszystkich wyzwań i nie wiem, czy te ceny spadną, czy te ceny podskoczą. Nie wiem, jak to widzicie i jak sądzicie, jak z tym będzie. Ale z czystym sumieniem będziemy mogli przepalić Edena Hazarda, a w jego miejsce oczywiście wrzucić sobie właśnie Christiana Pulisicia w informie. Eden Hazard będzie mógł zostać przepalony i wyrzucony oczywiście w rozliczeniu w Didiera Drogbę. Zostało też wydane SBC o ikonę Prime, które kosztuje około 400 tysięcy monet, ale ja oczywiście się nie będę bawił w żadne takie SBC. Jedyne, co mnie interesuje, to jest oczywiście Didier Drogba, który jest tutaj u mnie wrzucony, a także tych 25 piłkarzy 83+. Ale z tego co widzę, to wrzucili jakieś wyzwanie Dni Graczy FUT, gdzie jest do odblokowania Paczka rzadkich piłkarzy Elektrum. Ja lubię rzadkie paczkę piłka... Ja lubię rzadką paczkę piłkarzy Elektrum, ponieważ tam trafiłem Piresa w FIFA 20. Zanim jeszcze rozegramy mecz, trzeba zrobić jedną rzecz, czyli podmienić oczywiście stroje Porto na stroje nikogo innego jak Realu Madryt oczywiście, bo to oni są najbliższym przeciwnikiem Chelsea w Lidze Mistrzów, chociaż ogółem terminarz Chelsea na najbliższe dni wygląda mega, mega ciężko. Ale żeby nie być gołosłownym, to ja go nawet przybliżę. Na początku Chelsea gra na wyjeździe z West Hamem, potem gra na wyjeździe z Realem Madryt, potem gra z Fulham, potem gra u siebie z Realem Madryt, potem gra na wyjeździe mecz pucharowy z Manchesterem City, potem gra u siebie z Arsenalem, a jeszcze później z Leicester City, więc w ogóle fantastycznie. Ale wierzę w The Blues, że są w stanie to zrobić. To będzie cholernie trudny mecz, w którym oczywistym faworytem będzie Real Madryt bez dwóch zdań. Z tym nawet się nie ma co łudzić, bo to jest po prostu oczywiste. Ale naprawdę jestem nastawiony na mega fajny pojedynek. No i trzymam kciuki za naprawdę, naprawdę ogniste półfinały. A wy co sądzicie? Drugi półfinał też mega ciekawy. Paris Saint-Germain kontra Manchester City. Jak typujecie? Kto tam awansuje? A może nawet nie tyle jak typujecie, tylko co byście chcieli zobaczyć, bo w sumie to, co typujecie, a to, co byście chcieli, to czasami są dwie zupełnie różne rzeczy. A teraz Romain Alessandrini. Nie ma bramki. Gianfranco Zola. Ponownie Romain Alessandrini, Alessandrini i znowu broni bramkarz przeciwnika. To nie Nedved powinien tutaj dośrodkowywać, a ktoś lewonożny, tak więc Romain Alessandrini będzie to wrzucał na głowę Hernandeza! Broni znowu Ederson. I dobre zagranie do Zachy. Zacha, poczekamy aż ktoś się jeszcze pokaże, to jest właśnie Gianfranco Zola. I teraz Gianfranco Zola, będziemy strzelać po długim Zola! Znowu broni Ederson. Naprawdę fantastyczna prezencja tego bramkarza póki co w tym spotkaniu. Kante. Poczekamy, aż pokaże się Zacha z przodu i doczekaliśmy się. Zagranie piłki do Zoli, ten na skrzydło. A nie, bo tutaj jest Michael Essien! 458 strzał w przeciągu 18 minut, ale po raz kolejny niezakończony celnym strzałem. Przeciwnik atakuje Ryan Kent, ale spokojnie zatrzymany przez Theo Hernandeza, który nie potrafi podać piłki na odległość 2 metrów celnie. Wybija teraz piłkę Ashley Cole, na całe szczęście Romek już przejmuje. Nie, też nie potrafi podać celnie. Ryan Kent. Antonio Rudiger przy nim, Ryan Kent cały czas. Rudiger, tak ciebie obrażali, tak ciebie O nie! Broni Areola. Naprawdę w taki sposób tracimy bramkę. 1-0 dla przeciwnika po 27 minutach po rzucie rożnym. Świetne wycofanie tej piłki i Nedved, zagranie do Gianfranco Gianfranco, co jest grane? Nie wiem, czy to ty tak odpuściłeś, czy to podanie było takie beznadziejne. To nawet ruszenie się bramkarzem już mi w tym momencie nic nie daje. Dawid Neres, 2-0, 10 minut później.
Romain Alessandrini, jesteśmy w polu karnym. Romain Alessandrini, zagranie do Zoli. Zola, krótki dribbling na nogach, ale oczywiście nie przyniosło to efektu. To teraz może jeszcze Zaha, zagranie do Nedveda. Ja pierdolę. Romain Alessandrini, próba 450. Nie no, do... Ja nie wiem, czy przez te 2 tygodnie, które przespałem, kiedy był event urodzinowy, wszyscy odskoczyli ze swoimi składami i kartami tak daleko, że ci zawodnicy, których tutaj mam, są totalnie niegrywalni, czy to się zdarzyło już dużo, dużo wcześniej. Przegrywamy ten mecz 1-4. Nie mam bladego pojęcia, jakim cudem jedyna bramka, jaką zdobyliśmy, to był ten strzał Alessandriniego. Dzięki temu wbiliśmy kolejny punkt w Icon Swapie za Rivals. Zróbmy teraz to wyzwanie Dni Graczy FUT. Szkoda, że nie ma już tych pików 81 albo 83+, ale no trudno, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Zrobiłem te wyzwanie najprostszym składem z Bundesligi, który był w całości złożony z kart niewymiennych. W zamian za to dostajemy jedną paczkę rzadkich piłkarzy Elektrum. Odpalmy tę paczkę, zagrajmy zaraz drugi mecz i zobaczymy, czy coś będzie w stanie przebić tego niespodziewanego Sommera, bo to była fajna niespodzianka. A teraz? Niestety, bez walkoutu i tym samym też bez ekranów. A to jest już tragedia. Dam jeszcze jedną szansę tej naszej ekipie. Oj, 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 Ronaldo Nazario. Bardzo miła odmiana w porównaniu do tamtego meczu. I czy to będzie koniec? Wilfred Zaha teraz w polu karnym. Wilfred Zaha, Zaha, o Jezu, już chyba za bardzo próbowałem, ale teraz jeszcze Essien. Na przedpole zagranie, tutaj jest piłka do Gianfranco Zoli, finezyjnie Zola! Ależ huknął! Bez zastanowienia, no kompletne przeciwieństwo tamtego wcześniejszego meczu. Teraz pada wszystko i to w jakim stylu? Gianfranco Zola 2-0 w 8 minucie. Ferenc Puskas, Puskas. Oj, tu nie było spalonego, nie wiem, czy był spalony, czy nie, ale Pope broni. W takiej sytuacji coś niesamowitego. Właśnie, wstawiłem Pope'a na bramkę, a tego Areolę ściągnąłem. I jak widać, to była dobra decyzja. Teraz dośrodkowanie, ale no spokojnie, papież łapie tę piłkę. Zola, Nedved, Zaha. Ponownie do Nedveda zagrywana piłka za plecy i Nedved jest już w polu karnym. Nedved broni jednak Pope przeciwnika, wyciągnął się tam jak struna. Alessandrini za bardzo chciał. Gianfranco Zola do Nedveda. Nedved! I mamy 3-0, moi drodzy. Jeżeli te mecze miałyby być jakimś prognostykiem i przewidywaniem tego starcia z Realem Madryt, to ja taki scenariusz biorę w ciemno. Najpierw baty w Madrycie 4-1, a potem przepiękny comeback na Stamford 3-0.
No, wygląda no, aż zbyt pięknie. Gianfranco Zola, ładny przerzut. Gianfranco Zola jest już w polu karnym. Zola! Coś pięknego, czyżby przeciwnik nie wytrzymał? 4-0 i to by było na tyle? Czy znowu pauzowałeś tylko po to, żeby odpauzować grę? Bo ja już nie rozumiem, co ty, chłopie, robisz. A jednak nie wytrzymał. Moi drodzy, to spotkanie zupełnie, zupełnie inne. 4-0, Alessandrini, dwa razy Zola, raz Nedved. Asystował Zaha, Zola, Kante, Nedved. Naprawdę teraz w końcu pokazali pazur, panowie. A graliśmy, mam wrażenie, z lepszym składem. Ale przynajmniej teraz trafiali. Jak już strzelali, to coś wpadało w bramkę. No i bardzo dobrze. Proces wykonywania swapów jest w toku. Co za tym idzie, jutro możecie się na 99,9% spodziewać odcinka z otwarcia paczki 25 piłkarzy 83+. No i później już raczej na 100% podejmiemy ostateczną decyzję, a raczej nie ostateczną decyzję, a ostateczną próbę wykonania Didiera Drogby.